Dzień dobry Państwu, nazywam się Paweł Oses, zapraszam na podcast Słowo o sztuce przygotowywany przez Muzeum Narodowe w Poznaniu. Dzisiaj naszym tematem będzie poznański ratusz, a moim gościem osoba, która o poznańskim ratuszu wie dosłownie wszystko. Witam panią doktor Magdalenę Mrugalską-Banaszak, szefową Ratusza Muzeum Poznania. Witam Ciebie, Magdo.
Dzień dobry.
Powodów, dla których warto mówić o poznańskim ratuszu, jest bez liku. Dla nas pretekstem jest siedemdziesiąta rocznica oddania ratusza do użytku po drugiej wojnie światowej. To wydarzenie miało miejsce dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. My zdecydowaliśmy się przenieść te uroczystości jubileuszowe na wrzesień, o czym powiemy więcej za parę minut. Ale najpierw chciałbym zapytać Ciebie, jak bardzo dzisiejszy ratusz różni się od tego, który był przed wojną?
No, różni się dość znacznie na, i zarówno na zewnątrz, jak i w środku. Zupełnie inaczej wyglądała elewacja ratusza. Ona by pochodziła wówczas, była efektem prac konserwatorskich prowadzonych w latach dziewięćset dziesięć trzynaście. Do elewacji północnej przystawione były krużganki. No a w środku komunikacja przebiegała zupełnie inaczej. Nie było choćby klatki schodowej, którą doskonale znamy i wydaje nam się, że była od zawsze.
No dla mnie to było odkrycie, że tej klatki schodowej tutaj nie było przed wojną. Prawdę mówiąc, trudno sobie dzisiaj wyobrazić nawet ratusz bez tych schodów wewnątrz budynku. Tymczasem dawniej i jeszcze przed wojną, ale historycznie było to tak, że na poszczególne piętra ratusza wchodziło się od zewnątrz.
Dokładnie tak. Na pierwsze piętro, tutaj gdzie jesteśmy, wchodziło się loggiami. Na wyższe kondygnacje, no trzeba było w sali renesansowej pokonać takie małe schodki w narożniku południowo-zachodnim i wówczas znajdowało się na drugim piętrze. Innej możliwości wejścia do ratusza nie było.
Wiem, że nie wszystko tobie się podoba w, w tej, w tej odbudowie, która miała miejsce ponad siedemdziesiąt lat temu. Co poszło nie tak?
Przede wszystkim no właśnie to, o czym mówiliśmy przed chwilą, czyli klatka schodowa. To była decyzja szybka, taka nieprzemyślana. No proszę pamiętać, że na każdym poziomie klatki schodowej znajdowały się przesklepione izby, te najniższe na parterze izby jeszcze z czasów gotyku, czyli przesklepione gotyckim sklepieniem, tak jak i na pierwszym piętrze. Decyzja, ta szybka decyzja o wprowadzeniu klatki schodowej spowodowała to, że po prostu przepruto tą, ten pion wieży, nie robiąc żadnych badań, żadnej dokumentacji, fotograficznej i tak naprawdę nie wiemy, jak te izby, te pomieszczenia wewnątrz wyglądały. Oczywiście możemy zrozumieć, czym kierowali się ówcześni decydenci. Chodziło o udrożnienie właśnie komunikacji, bo pamiętajmy, że wówczas nie mówiło się jeszcze zaraz po wojnie o tym, że tutaj ma być muzeum, to dalej miała być siedziba władz miejskich. Nawet był taki pomysł, żeby w ten pion wieży po przepruciu i zlikwidowaniu tych izb wprowadzić windę. Zresztą pomysł dobry, dlatego że my do niego wracamy i za kilka lat w tym pionie wieży winda będzie.
Kosztem już i tak utraconej tkanki historycznej.
Dokładnie tak, ale no chodzi, chcemy, żeby ratusz był dostępny dla wszystkich, stąd pomysł windy.
Wspomniałaś przed chwilą o tej tkance gotyckiej ratusza. To ciekawa rzecz, bo wydaje mi się, że funkcjonuje już wręcz taka zbitka. Ja przynajmniej mam to tak zakorzenione w głowie, że renesansowy ratusz w Poznaniu, że ten budynek jest po prostu renesansowy, kropka. Tymczasem e, od pół roku, od marca można oglądać, e, mówimy podziemia ratusza, chociaż to jest też umowne, możesz to za chwilę rozwinąć dlaczego. Ale możemy oglądać podziemia ratusza, które, które są gotyckie. Zatem e, tak samo uzasadnione jest sformułowanie gotycki ratusz.
No oczywiście i ten pierwszy ratusz był gotycki, powstał przed tysiąc trzysta dziesiątym rokiem, no czego ewidentne ślady widzimy właśnie w dzisiejszych, cały czas podkreślam, dzisiejszych piwnicach ratusza i na parterze, bo wówczas to nie były żadne piwnice, żadne podziemia, to było po prostu przyziemie, to były pomieszczenia w przyziemiu, dlatego że poziom rynku podniósł się o trzy, ponad trzy i pół metra.
Niewyobrażalne.
No niewyobrażalne, ale tak było i to jest pewne i to o tym wiemy, także to był gotycki niewielki piętrowy budynek, czy był z wieżą, czy nie, tego nie wiemy i argumenty są za wieżą i przeciw wieży.
No, z wieżą jest w ogóle ciekawostka, bo e, niektórzy twierdzą, że na przełomie bodaj siedemnastego i osiemnastego wieku wieża ratuszowa miała aż dziewięćdziesiąt metrów wysokości.
To nie są potwierdzone informacje, ale jest pewne, że ona wówczas była wyjątkowej urody z czterema rzeźbami, złotymi kulami. Przyjeżdżali tutaj nawet architekci, i tu cytat, aby obrysy robić tej wieży. I, no ale ona niestety, jej żywot był dość, dość krótki.
Krótki. Wróćmy jeszcze do tych e, podziemi. Po blisko trzydziestoletniej przerwie można zwiedzać podziemia poznańskiego ratusza. Co można tam podziwiać? Co jest na tej ekspozycji?
Na tej ekspozycji opowiadamy historię Poznania od dziesiątego wieku do połowy szesnastego wieku.
Skąd taka cezura?
Stąd, że pokazujemy ją właśnie we wnętrzach jeszcze gotyckich, nie kwadrowskich. Stąd tytuł w ogóle całej tej ekspozycji Poznań przed Quadro.
Quadro, czyli architekt, który wybudował ten ratusz, który znamy dzisiaj.
Dokładnie ten renesansowy, który znamy dzisiaj. I cała historia toczy się w tych wnętrzach gotyckich przed przebudową ratusza w, w tysiąc pięćset pięćdziesiątym roku. Oczywiście nasza opowieść również przebiega w tych innych wnętrzach, tych już dobudowanych przed, przez Quadro, ale tam pokazujemy magazyn studyjny, znaczy tam jest magazyn studyjny, w którym zgromadziliśmy część naszych przeogromnych zbiorów, żeby uświadomić mieszkańcom, ale też i innym zwiedzającym turystom spoza Poznania, co tak naprawdę zbieramy.
Jakim powodzeniem cieszy się ta ekspozycja?
Cieszy się dużym powodzeniem, mamy bardzo wielu zwiedzających. Mamy też bogaty program edukacyjny. Szczególnym powodzeniem cieszą się kwadranse ratuszowe. One są zawsze we wtorki po koziołkach o dwunastej i przez ten kwadrans opowiadamy o wybranym obiekcie z naszej kolekcji, który znajduje się na ekspozycji.
Ja muszę się przyznać do jeszcze jednej takiej zbitki, którą mam w głowie. To znaczy, jeśli ratusz, to koziołki. No i ostatnio o koziołkach trochę wbrew naszej intencji było bardzo głośno z tej racji, że uległy awarii, co zresztą wcześniej, jak wiemy, zdarzało się historycznie bardzo, bardzo często. Ale ta sytuacja, nie wiem jak do jak, nie wiem jak do jakie są twoje odczucia, ale mi bardzo mocno pokazała, jak ważnym symbolem są poznańskie koziołki. To jest symbol, z którym utożsamiają się poznaniacy, ale to jest też symbol, z którym Poznań kojarzony jest w całym kraju, w całej Polsce. Ale powiedzmy sobie szczerze, nie zawsze tak było. Jeszcze w dwudziestoleciu międzywojennym koziołki, no ja tak powiem, może mnie skorygujesz, zupełnie nikogo nie obchodziły.
Zacznę od tego, że koziołki żyją swoim życiem i my musimy o tym pamiętać. I owszem, w dwudziestoleciu nikt o koziołkach nie mówił, nie pisał, nie fotografował ich, bo po prostu wyszły raz tam w dwudziestym pierwszym czy trzecim roku, a potem po prostu odmówiły
Posłuszeństwa i już więcej nie pracowały.
posłuszeństwa i więcej już nie, nie pracowały i były problemy z ich naprawą, także na żadnym zdjęciu, a przecież z dwudziestolecia jest ich masę.
No, ja nawet słyszałem, że była specjalna sesja fotograficzna, czy rodzaj pewnej dokumentacji fotograficznej zorganizowany, zorganizowana w poznańskim ratuszu i nikomu nie przyszło do głowy nawet, żeby sfotografować koziołki.
No, Roman Stefan Ulatowski w końcu lat dwudziestych przygotow- przygotował trzy ogromne teki y, z widokami miasta. Jedna poświęcona jest ratuszowi, wnętrzom i y, elewacjom. I na tym zdjęciu, na którym jest fasada, y, nie ma koziołków. I jak mówię, na żadnych innych koziołków nie znajdziemy.
Chociaż wiemy, że tutaj były, bo one, no zróbmy taki krótki przegląd e, historyczny. Najpierw pojawiły się w połowie szesnastego wieku. Wiemy to stąd, że zachowała się umowa, którą miejscy radni podpisali z konstruktorem zegarów, które pojawiły się na wieży. Życzeniem radnych było, by na wieży pojawiło się również, oni to tak nazwali zabawnie, urządzenie błazeńskie bodajże.
Błazeńskie urządzenie, dokładnie tak nazwali, czyli dwa bodące się koziołki. To była umowa z tysiąc pięćset pięćdziesiątego roku, z tego samego roku, kiedy składro, czyli takie kompleksowa zmiana wizerunku i architektury ratusza. Mistrz Wolf miał problemy z, z wywiązaniem się z umowy, w końcu ten zegar skonstruował. Pewnie wyszedł, ale też już nie mamy jakby przekazów źródłowych i znów nie funkcjonował zbyt długo, bo w, w archiwum nie znajdziemy informacji o tym, że na przykład się psuły, że trzeba było je naprawiać, bo po prostu archiwa milczą. I przez wieki znów nie wychodziły i właściwie wszyscy o nich zapomnieli. Dopiero przygotowując tą wielką konserwację pruską ratusza, archiwiści niemieccy znaleźli w archiwum kontrakt, ten, o którym mówiliśmy, i postanowili te koziołki odtworzyć. I te, które oglądamy dzisiaj, to jest wizja, ich wizja pruskich konserwatorów. Oni tak sobie wyobrażali ten zegar z koziołkami.
To miało miejsce w roku tysiąc dziewięćset trzynastym i te koziołki zostały na początku lat dziewięćdziesiątych wymienione, ale zachowały się i można je do dzisiaj podziwiać na ekspozycji w poznańskim ratuszu. Ale musimy się rozprawić jeszcze z jedną legendą, Magdo, bo mm, właściwie nie wiadomo, dlaczego to są koziołki, a nie może jakieś inne zwierzęta, bo to, czego jesteśmy pewni, To fakt, że ta legenda jest tylko legendą. Nie było żadnego kuchcika i nie było żadnych kozłów, które spod noża rzeźnickiego uciekły na wieżę.
Uciekły na wieżę. No nie było. Nie było, no ale, ale są. Są koziołki i, i są niewątpliwie, tak jak mówiłeś, symbolem Poznania znanym na, nie tylko w Poznaniu, ale właściwie no na, na, na całym świecie, pozwolę sobie powiedzieć. I przychodzą tutaj tłumy, żeby oglądać koziołki. Wychodzą teraz dwa razy dziennie o dwunastej i o piętnastej. No i cieszą się ogromną popularnością, więc każda ich awaria to jest naprawdę dla nas ogromny problem.
Oby jak najrzadziej. Magdo, jesteśmy w przepięknym wnętrzu sali renesansowej. Na czym polega wartość tego miejsca?
To jest, jak znów wracamy do Jana Baptysty Quadro i architekta, który przebudował ratusz. Trwało to mniej więcej dziesięć lat w latach tysiąc pięćset pięćdziesiąt sześćdziesiąt. On podniósł ratusz o jedno piętro, nie o to na pierwsze, tylko o drugie piętro, pierwsze już wtedy było. Rozbudował w kierunku zachodnim ratusz, no i dobudował słynną, znaną do dzisiaj loggię. Jego dziełem też najprawdopodobniej z jego warsztatu wywodzą się ci, którzy dekorowali właśnie to żaglaste sklepienie w sali renesansowej. Sklepienie pełne opowieści trudnych dzisiaj do zrozumienia, dlatego historycy sztuki właściwie jest wiele teorii na temat tego, co tu widzimy.
No bo to są postacie biblijne, ale są też zwierzęta. Jest słoń, jakieś właściwie można powiedzieć zupełnie tak, niezwiązane ze sobą wątki zupełnie.
Nosorożec, lew i... Ale można w jakiś sposób je połączyć w tej części północnej, w której widzimy te właśnie postacie biblijne i antyczne ze świata antycznego. Mowa jest o powinnościach wobec państwa i o tym, jakimi cechami, jakie cechy powinien posiadać idealny obywatel państwa. Odwaga, stąd Marek Kurcjusz na sklepieniu, stąd Herkules i jeszcze Dawid, jeszcze kilka postaci. Oczywiście państwa, czyli Polski, stąd herb Jagiellonów, no bo to jest czas, kiedy Jagiellonowie zasiadali na tronie. No i oczywiście obywatele Poznania, stąd na sklepieniu znów herb Poznania, zresztą właściwie dwa herby. Ten pierwszy, bo niewielu już wie, że pierwszy herb Poznania to były tylko dwa skrzyżowane klucze, a później rozbudowany został do herbu, jakiego, jaki znamy dzisiaj. W części południowej, tak jak mówiliśmy, te mityczne, te egzotyczne zwierzęta, znaki zodiaku. Yy, I tu jest mowa o miejscu człowieka w uniwersum. I znów jakimi cechami powinien się charakteryzować. Najprawdopodobniej dla ówczesnych, czyli tych szesnastowiecznych mieszkańców, to było, to, to sklepienie było czytelne. To dopiero my po wiekach mamy możliwość tak właściwej interpretacji.
Zatraciliśmy moż- możliwość interpretacji tego. Magdo, myślę, że rozbudzasz apetyty naszych słuchaczy i naszych widzów. Od razu powiedzmy, że będzie można zobaczyć salę renesansową dwudziestego i dwudziestego pierwszego września, o czym za chwilę więcej powiemy, ale najpierw chciałbym Ciebie też poprosić, żebyś powiedziała, ta sala jest świadkiem też wydarzeń historycznych i proszę Ciebie, byś wróciła do tego. Tutaj były koronowane głowy. Była Margaret Thatcher, był, był, był François Mitterrand, był Helmut Kohl, byli fenomenalni artyści, Yehudi Menuhin. Tutaj swój doktorat honoris causa otrzymała Magdalena Abakanowicz. Kawał historii Poznania.
No kawał wielkiej historii Poznania, no bo mimo że tu jest oczywiście muzeum, jest to najbardziej reprezentacyjne wnętrze miasta. W związku z tym wszystkie ważne osobistości, które przyjeżdżają i przyjeżdżały do Poznania, nie tylko zwiedzają salę renesansową, ale tu są goszczone przez władze miejskie. Tak jak powiedziałaś, prezydenci, premierzy, koronowane głowy, prezydenci Polski po osiemdziesiątym dziewiątym. No wszyscy tutaj, wszyscy tutaj ci najważniejsi byli i mam nadzieję, że po tym remoncie znów do nas wrócą.
Wywołałaś temat remontu. Okej. Ta sala teraz robi fantastyczne wrażenie, ale będzie jeszcze piękniejsza. Zatem proszę opowiedz o remoncie. Ja od razu może zdradzę, że o czym być może częściowo Państwo już wiecie, że zostały przeznaczone ogromne środki między innymi na remont ratusza, ale także dwóch kamienic należących do Muzeum Narodowego w Poznaniu, które znajdują się naprzeciwko ratusza. I tutaj skorzystam ze ściągi z funduszów europejskich na infrastrukturę, klimat, środowisko. W skrócie mówimy Feniks. Zatem na czym polega Feniks w odniesieniu do poznańskiego ratusza, ale także do tej sali?
No to kontynuujemy po prostu remont. Mamy wyremontowane piwnice i parter i idziemy wyżej, yy, czyli pierwsze, drugie piętro i, i wszystko, co jest jeszcze ponad tymi przestrzeniami. Jeżeli chodzi o salę renesansową i o pierwsze piętro, zakończyliśmy badania konserwatorskie. Jak zwiedzający no, odwiedzą ratusz, zobaczą takie odkrywki, zbite tynki. To są właśnie dowody na to, że tak, we, we wszystkich, no tak, i we wszystkich innych pomieszczeniach, że byli tutaj konserwatorzy, szukaliśmy śladów polichromii.
Tutaj w sali renesansowej właśnie.
Wiemy, że tu była, no niestety nic nie udało nam się odkryć. Sala jest gotowa do rozpoczęcia remontu. Oczywiście z konserwacji będzie podlegało sklepienie to tutaj w sali renesansowej, ale też sklepienie w sali sądowej i, no jak powiedziałam, wszystkie wnętrza pozostałe ratusza, posadzki, parapety, no wszystko, wszystko.
Czyli to sklepienie będzie jeszcze bardziej olśniewające za parę lat.
Tak, będzie błyszczeć, bo tutaj było złoto, które już, no ono nie było konserwowane od siedemdziesięciu lat, więc proszę sobie wyobrazić, jak ono już zblakło, jakie jest brudne i, i, i na pewno trzeba to zrobić.
Sala renesansowa nie była dostępna dla publiczności od dwa tysiące dziewiętnastego roku. To już równo pięć lat chyba, bo to od połowy dwa tysiące dziewiętnastego roku. To już równo pięć lat, jak nie można do niej przychodzić. I cóż, będzie remontowana przez kolejnych parę lat, ale tak jak powiedziałem, dwudziestego i dwudziestego pierwszego września z okazji właśnie jubileuszu oddania ratusza do użytku po drugiej wojnie światowej, tą salę będzie można odwiedzić, ale to nie jedyna atrakcja, która została przygotowana z okazji jubileuszu. Proszę, powiedz więcej.
Mówimy o naszych urodzinach, krótko mówiąc, siedemdziesiątych już. Właśnie w ramach tych urodzin mówimy o pożegnaniu z salą renesansową na jakiś czas, ale oczywiście to nie tylko możliwość obejrzenia sali renesansowej, tylko tej nowej, otwartej ekspozycji w piwnicach i na parterze. Pokazujemy, będziemy też pokazywać prezentację o otwarciu w pięćdziesiątym czwartym roku, bo to było naprawdę wielkie wydarzenie. No, tego pierwszego dnia <clears throat> ratusz zwiedziło dziesięć tysięcy osób, a frekwencja właściwie każdego kolejnego nie była gorsza. Także to były nieprzebrane tłumy i poznaniacy długo czekali na, bo dziewięć lat czekali na otwarcie ratusza. Także będzie prezentacja o, o pięćdziesiątym czwartym roku. Będą y, nieco inne ceny biletów, obniżone y, ceny biletów.
Obniżone od razu dodajmy.
Y, no i jeszcze nie, nie wszystko chcę zdradzać, ale zapraszamy.
Ale ja może pozwolisz, że zdradzę, że koziołki będą się trykać trzy razy, a nie dwa razy.
O tak. Będą się trykać trzy razy o dwunastej, piętnastej i osiemnastej.
I w piątek, i w sobotę?
W piątek i w sobotę po rynku będzie się kwadro przechadzał. No, będzie, już więcej nie powiem.
<laughs> Magdo, na koniec naszej rozmowy proszę opowiedz troszkę, uchyl rąbka tajemnicy, nad czym pracujesz. Pracujesz nad monografią dotyczącą poznańskiego ratusza. Co to będzie?
Skończyłam już pracę. Już jest w redakcji. To będzie książka o ratuszu, o architekturze ratusza, o tym, jak o wnętrzach ratusza, ale też o ludziach związanych z ratuszem. Będzie bogato ilustrowana, wyposażona w wiele rzutów pokazujących, jak zmieniały się funkcje tych pomieszczeń. No myślę, że się ukaże no, w tym roku, pod koniec tego roku, na początku przyszłego.
Oby, bo mnie już skręca z ciekawości.
Także nad tym pracuję, no i oczywiście pracuję w Feniksie tak zwanym, <clears throat> bo to jest priorytet dla nas.
Doktor Magdalena Mrugalska-Banaszak, bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam Państwa do poznańskiego ratusza. Jeszcze raz przypomnę, dwudziestego i dwudziestego pierwszego września w godzinach.
Od dwunastej do dwudziestej.
Tak jest. I zachęcam też Państwa do subskrypcji naszego kanału na YouTubie. Szukajcie nas również na Spotify'u. Bardzo dziękuję.